Luz de Maria de Bonilla, Argentyna. Orędzie świętego Michała Archanioła na czasy ostateczne wraz z komentarzami po orędziu. Umiłowany ludu Boży, wypraszam u Boga tę łaskę, aby błogosławieństwo Trójcy Przenajświętszej wylało się na Jego lud, umacniając w każdym z Jego dzieci wiarę, jeśli pragną ją przyjąć. Przyszedł czas, w którym posłuszeństwo jest niezbędne do nawrócenia. Bez nawrócenia miłość jest stromą górą o wielkiej wysokości. Trudno do tego, by się na nią wspiąć. Człowiek zapomniał o praktykowaniu cnót. Nie wie, że musi nieustannie je ćwiczyć, ponieważ z jednych cnót wyrastają pozostałe. Przyszedł czas, w którym niezbędna jest wiara, abyście nie słabli, żeby oczekiwanie was nie przytłaczało, lecz wręcz przeciwnie, byście rozeznawali i widzieli to, co się dzieje, z jasnością. Katastrofy naturalne nie są przypadkowe, tak samo jak nie są przypadkowe zarazy, jakie człowiek tworzy z powodu swej pychy. To wszystko razem jest konsekwencją złego postępowania człowieka i wskazuje mu ten moment, abyście się duchowo przygotowali. Ludu Boży, pożywiacie się, aby utrzymać ciało przy życiu. W ten sam sposób bez modlitwy, bez skruchy i bez pokarmu eucharystycznego nie zdołacie napotkać drogi, prawdy i życia. Kiedy nie możecie przyjąć sakramentalnie naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, możecie Go przyjąć z tej wewnętrznej szkatuły, w której gromadzicie jak skarb pokarm boski i kosztować go, abyście nie osłabli. Bądźcie uważni. Demon ze swymi legionami utrzymuje się nad ludzkością, wiedząc dobrze, że nie może stracić tej okazji, by porywać duszę. I widzę tyle dzieci Bożych, jak ciągle wpadają w pułapki złego, który je pokonuje i doprowadza do myślenia, iż to, co się dzieje, jest tymczasowe. Życie nigdy nie będzie już takie samo. Ludzkość posłuchała wytycznych elity światowej i ona będzie dalej smagać ludzkość nieustannie, dając jej zaledwie krótkie chwile wytchnienia.
Lud Boży jest wyniosły. Kościół naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa wyczerpuje się, nie umiejąc żyć z ducha. Nie rozeznajecie i przyjmujecie z radością fałszywe nowinki, gardząc wolą Bożą. Nadchodzi moment oczyszczenia. Choroba obiera inny kurs i pojawia się ponownie na skórze. Ludzkość upada raz po raz. Jest biczowana przez źle wykorzystaną naukę, zjednoczoną z nowym porządkiem świata, zdeterminowanym, by doprowadzić do bezwładu duchowość, jaka może istnieć w ludzkości. Ludu Boży, to pokolenie powinno leżeć twarzą do ziemi przed miłosierdziem Bożym. Człowiek nie jest godny tak wielkiego boskiego aktu. Módlcie się, dzieci Boga, módlcie się za tych, którzy są prześladowani. Módlcie się, ludu Boży, módlcie się, aby ludzkie sumienie się nawróciło i nie poddało się demonowi. Módlcie się, ludu Boży, módlcie się za tych, którzy umierają w stanie grzechu, za tych, którzy porzucają naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. Ludu Boży, ziemia się trzęsie jak nigdy przedtem, a ludzkość wpada w dezorientację wobec odkryć nauki, które, choć nie są dokładne, będą wam podawane do wiadomości jako pewne, burząc wiarę dzieci Boga. Wy się nie bójcie. Wszystkie legiony niebieskie oczekują na rozkaz Boży, abyście się wciąż przygotowywali, lub w innym tłumaczeniu, na który macie się wciąż przygotowywać. Jako lud Boży otrzymujecie wciąż specjalną uważność ze strony Boga Ojca. Wierni zawsze będą zwyciężać, choćby nawet zostało niewielu ludzi. Wierni pozostaną aż do końca bitwy. Pod rozkazami naszej Królowej Matki ocalimy świętą resztę. Nie lękajcie się, nie traćcie nadziei, chcąc poznać wolę Bożą wcześniej niż wasi bracia. Możecie wpaść w pułapki. Królowo i Matko czasów ostatecznych, miej w swoim sercu tego, kto cię woła. Moim mieczem otwieram wam przejście do trwania w Bożej miłości. Któż jest jak Bóg? Nikt nie jest jak Bóg. Święty Michał Archanioł.
Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Komentarz Luz de Maryi. Bracia, święty Michał ostrzega nas. Zbliża się schizma wewnątrz Kościoła naszego Króla i Pana, Jezusa Chrystusa. Znaki czasów przychodzą wciąż nieubłaganie. Trzeba żyć w miłości Bożej, aby uprosić z wyprzedzeniem u naszego umiłowanego Chrystusa siłę potrzebną, abyśmy wytrwali, nie wyrzekając się wiecznego zbawienia. Nie chodzi tylko o to, by wiedzieć, co przyjdzie, lecz by to rozeznawać. Nie chodzi o to, by się bać, lecz by utrzymać męstwo, które pochodzi z krzyża naszego Pana. Nie chodzi o to, byśmy się oddalali i chowali, lecz byśmy pomagali naszym braciom i byli prawdziwymi świadkami siły, którą daje bycie uczniem Chrystusa. Amen. Komentarz. Święty Michał Archanioł jest aniołem wiary. Prośmy go, aby wstawił się za nami i wypraszał nam u Boga łaskę wielkiej, głębokiej wiary, wiary mocnej, takiej, której nie wstrząsną żadne trudności ani wątpliwości. Jest on też aniołem pokory. On to pierwszy sprzeciwił się pysze Lucyfera, wypowiedział mu wojnę i pokonał go, strącając z nieba. Prośmy go więc, by i nam pomógł być naprawdę pokornymi, wolnymi od wszelkiej pychy i zgubnej zarozumiałości. Jest wreszcie aniołem stróżem Najświętszego Sakramentu, Eucharystii. Prośmy go więc, by pomagał nam przyjmować jak najgodniej i z jak największą miłością naszego Pana Jezusa Chrystusa, prawdziwie obecnego pod postacią chleba. A wtedy, kiedy nie będziemy mieć takiej możliwości, pomagał nam wciąż cieszyć się Jego obecnością w naszych sercach, ożywiając łaskę każdej przyjętej kiedyś Komunii Świętej, spoczywającej jakby w skarbcu naszego serca, byśmy mogli się nią karmić i umacniać w wędrówce do życia wiecznego, poprzez nadchodzącą burzę i mrok. Prośmy Go też, aby swym ognistym mieczem otwierał nam drogę w głąb serca Boga, byśmy tam mogli się schronić i rozpalić Jego nieskończoną miłością.
Nie bójmy się. Nikt nie jest większy od Boga. On posyła i będzie posyłał swego wiernego sługę, świętego Michała Archanioła, by wraz z innymi aniołami pod dowództwem samej Maryi, Królowej Wojsk Niebieskich, chronił nas przed wpadnięciem w sidła zła i doprowadził szczęśliwie do prawdziwego zwycięstwa i wiecznego szczęścia w niebie. Amen.